Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moi drodzy, ja jestem Andreman i witam was w kolejnym odcinku z serii Pochwal się swoimi bitwami. Moim oraz państwa gościem dzisiaj jest kapitan Hydra 40 z drużyny WIR. I kolega was zaprasza na przepiękną bitwę na pancerniku amerykańskim 9 poziomu, a pancernik nazywa się Georgia. Pan kapitan bardzo ładnie tutaj rozegrał, nałapał tyle medali, że głowa mała. Moi drodzy, przypominam, że nagrywam tylko i wyłącznie wasze powtórki, które zostały przesłane mi na pocztę mailową, a link do poczty mailowej znajduje się poniżej w opisie każdego filmu, wystarczy przewinąć na sam dół. No i z tego miejsca również serdecznie Wam dziękuję za subskrybowanie mojego kanału na YouTubie oraz za każdą pozostawioną łapeczkę do góry. No nic, moi drodzy, nie będę Wam tutaj przeciągał. Na pewno siedzicie już jak na szpilkach, chcecie to pooglądać, a naprawdę warto, więc usiądźcie sobie wygodnie i już odpływamy. Wyświetlają się już tutaj pierwsze okręty. 16,5 km od Georgii, od Hydry 40 jest niemiecki krążownik. Poszła pierwsza salwa, ładne skupienie. Pięknie lecą to pociski. No jakby teraz trafił, ładnie płynie. I ojej, matko. Zobaczcie, 36 698, ależ jemu tutaj pociągnął po garach. No naprawdę piękny strzał, bardzo, bardzo ładnie. No teraz jeszcze jest gdzieś tutaj Kronstadt. Kronstadt zauważył torpedy, odbija w drugą stronę, no i Georgia oddaje strzał w kierunku tego Kronstadta. Kronstadt odbija i ten strzał będzie zapewne niecelny. No już tutaj samoloty nieprzyjacielskie krążą nad głową kapitana. Na Georgii jest Iskan. Pokazuje się niszczyciel, już artyleria dodatkowa próbuje jego obijać. Jest i Atlanta 18,4. Jaki będzie cel? Czy to będzie Atlanta, czy to będzie Agirek? Przepraszam, Skan. Skan tu jest obijany z artylerii. Może uda się pomóc tutaj Akizuki. No zobaczcie, Akizuki próbuje jeszcze gdzieś tam walczyć, ale Atlanta tą swoją salwą po salwie, zobaczcie, tęczą tych pocisków niszczy to Akizuki. W tej chwili artyleria dodatkowa nie ma jak bić tego niszczyciela Skana.
Skan stopnieje w oczach, jest, został zatopiony, Buffalo jego tutaj zlikwidował, jeszcze ta Atlanta, która strzela cały czas do niszczyciela Kizuki, a Kizuki próbuje się ewakuować, ale on płonie i już utonął. No kurczę, no niestety, ale zobaczmy, czy ta Atlanta dostanie tutaj, chyba raczej nie, nie dostała, schowała się, zniknęła w tej chwili, więc jest tutaj mały problem. Muszę wam jeszcze powiedzieć, że kapitan Hydra 40 udostępnił, jak ma zrobionego kapitana oraz swój okręt, jeżeli będziecie mieli ochotę i skorzystać z takich ustawień, jakie ma tutaj kapitan, no to bardzo serdecznie zapraszam do skorzystania z usług pana kapitana Hydry 40 z drużyny Wir, który oddaje w tej chwili strzał do Kronsztada. Poszła salwa, jest tam trafienie za 5100, pocisk jeden z penetracją. No ile są te samoloty, ale to samoloty są od pancernika Kearsarge, który próbuje tutaj zlikwidować któryś z naszych okrętów, a jest tu ich bardzo dużo. Jest Buffalo, Bismarck 1, Bismarck drugi, Colorado, no i Georgia, ale poszła jeszcze salwa do następnego okrętu i cisza. Nietrafiony ten Kearsarge. Jest na celowniku w dalszym ciągu Kearsarge. Inne okręty również starają się go tutaj zlikwidować. Przypomnijmy, że Kearsarge posiada samoloty na swoim pokładzie rakietowe, które przy celnym uderzeniu potrafią nawet zadać dwa konkretne podpalenia, potężne zabierają damage. No i w tej chwili Kearsarge pokazuje swój piękny bok i jeżeli wejdzie teraz w cytę, no to na pewno tutaj będą ładne obrażenia, a dość pięknie te skupienie idzie i jest trafienie. 21 tysięcy. Nie było tutaj cytadeli, ale mimo wszystko zobaczcie, jak tutaj dostał. No i jest ta Atlanta, jest zaznaczone tutaj ręczne sterowanie artylerią dodatkową i już Atlanta jest obijana. Zobaczcie te z boku, jak te pociski pięknie idą do tej Atlanty i jeszcze artyleria główna. Atlanta pokazuje bok, próbuje się ratować, ucieka i dostaje strzał. Ależ tutaj dostała minimalnie, chociaż słuchajcie, to jest ten pancernik ma potężne pociski. Atlanta jest, no powiedzmy papierowa, ale jest bardzo groźnym krążownikiem, który posiada tutaj bardzo szybkie przyładowanie, szybko strzela, bardzo mocno podpala. No i teraz zobaczmy, jedna salwa.
Z gracją to kapitan strzela. Jest trafiona za 1500 i druga salwa. Kapitan myślał, że go ściągnie już tutaj i jednak artyleria dodatkowa postawiła kropkę nad i i jest drugi frag. 81 341 damage'u. Kapitan Hydra tutaj dostaje eksperta w walce w zwarciu, ale jeszcze mamy tutaj pancernika rosyjskiego Władywostoka, 8 km po lewej stronie. Do tego jeszcze Agier, ten, który otrzymał dwie tutaj cytadele za 36 tysięcy. On się akurat tutaj pokazuje. No pokaż się pięknie. Oj, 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 no i teraz zobaczmy, jak te pociski idą. Chyba siądzie nieźle. Tak, siadło 5198 i dodatkowa artyleria już będzie go tutaj obijała, ale nie ma co lekceważyć Agirka. On jednak też posiada pociski przeciwpancerne bardzo, bardzo mocno i on tutaj nie ma zamiaru strzelać do Georgii, tylko bije do Buffalo i Buffalo próbuje się tutaj odwdzięczyć, ale artyleria dodatkowa wciąż obija go, tego Agirka i jedna salwa. Czy będzie koniec z tym krążownikiem? Aż jeszcze dał jemu to szansę przeżycia. Zostało mu tam chyba z 2000 HP. No i pokazuje się Władziu. Ten Władziu, tak w moim potocznie <laughs> językiem mówiąc, rosyjski pancernik, który może w tej chwili coś tam przytuli. Władywostok płynie bokiem. Oj, teraz jeszcze zobaczcie tutaj na tym wskaźniku, jeżeli on będzie tak płynął, no i trafiony będzie pięknie, no to może tutaj bardzo mocno odczuć. I poszła salwa. Odbija w górę. Mogą pójść tam jakieś rykoszety, no chyba żeby jest trafiony. 23 973 trafienie w cytadelę. Już ma tutaj do myślenia kapitan na Władywostoku. Oddaje salwę. Chcę podziękować tutaj podziękować Georgii za ten strzał, ale niecelnie. Niecelnie. I następna salwa. Za górą stoi również Nagato, 10 km. On będzie też próbował się jakoś ratować tutaj. No i poszły tutaj 4 rykoszety i jeden penetracja pociskiem. Płonie, płonie Władywostok. Widzę tam Nagato chyba lekko też coś tam cofa. Tak. I teraz powinno siąść dobrze. Jest trafiony 5749. Szybko to trzeba przeładować i zakończyć żywota tego pancernika. Jeszcze widzę Nagato tutaj próbuje się wycofać, ale Nagato to za chwilę chyba dołączy do kolegów z teamu i będzie zbierał muszelki. I poszła salwa, tak jest. No teraz musi coś wejść. Musi coś tam być trafione. Jest trafienie.
Po prostu mistrz. No i teraz jeszcze jest to Nagato i artyleria dodatkowa jest zaznaczony ręcznym tutaj sterowaniem artylerii dodatkowej. Zobaczcie, już ta artyleria z większą precyzją i dokładnością obija to Nagato. Czy będzie jeszcze jeden? Czy to będzie trzeci frag? No niestety Bismarck tutaj zabrał nam tego fraga. No, czekamy, kto tu jeszcze jest chętny złapać cytadelę od Hydry 40. No zobaczmy, jest tutaj przy Jutlandzie Z46, a na Jutlandzie płynie kolega z teamu. No i jest salwa do tego Agira. Agir próbuje jeszcze się, słuchajcie, ewakuować. Kombinuje, jakby tutaj przetrwać. Czy będzie, jest trafiony. 8000, no myślę, że już tego fraga nikt mu nie zabierze. Chociaż nie bym był na 100% pewny, bo jest dużo tutaj w grze łowców fragów i poszła salwa. Czy ten Agirek pójdzie na dno? Jest trafiony. Pięknie. Bez słów, zobacz. Mamy trzeciego fraga. No i tutaj mamy Kronsztada. Mamy Colorado z prawej strony. Kearsarge już spoczywa na dnie. Pozostały dwa okręty. 163 055 na koncie Georgii, kapitana Hydry 40. No i jest, zobaczcie, tutaj ramię w ramię Kronstadt obrywa. Kronstadt również tutaj płynął w dywizjonie ze swoimi kolegami, którzy jedni z pierwszych spoczywają na dnie oceanu. I salwa. Tak jest. No, jest co? Nie no, zobaczcie, duży kaliber Cytadunia, no niesamowite. Chociaż tu się Kronstadt odwdzięczył podpaleniem tej Georgii i już artyleria dodatkowo. No teraz zobaczcie, popełnia błąd ten kapitan, pokazuje bok swojego okrętu i to się powinno zemścić w tym momencie. I salwa, i jedne działa, i drugie działa. Zobaczcie. Powinno się to zemścić, tak jest. Na razie tu wchodzi. Jeżeli to działo by było szybciej przeładowane, to Kronstadt na pewno by miał problem. Ale zobaczcie, Kronstadt próbuje jeszcze tutaj tą Georgię zlikwidować.
I artyleria dodatkowa. Czemu kapitan nie zaznaczył tutaj? Celniejsza by ta artyleria była. No i chyba to już koniec po tym Kronsztadzie. Jest zatopiony, zobaczcie. Skoordynowany atak. I jeszcze jeden okręt. Jeszcze zostaje Colorado. No i ten Colorado już tutaj, myślę, wysyła SMS-ka do domu. Nie czekajcie na mnie z obiadem. Zobaczcie. Colorado kontra Georgia. No uwaga. I teraz ładne wyprzedzenie i poszło. Chociaż tu może być rykoszet, ale 6000 już jest. No i myślę, ta salwa, która tutaj będzie miała miejsce, no może tutaj zakończyć. I jeszcze zobaczcie wsparcie. Ależ łapią chłopaki tutaj z teamu WIR. Medal za medalem, osiągnięcie z osiągnięciem i żegnamy? Oj, teraz na pewno.